Co roku to samo.
No ja.
Choć obiecywaliśmy sobie, że w końcu będzie inaczej.
Tego też nie wpisałaś na listę.
Wszyscy dobrze wiemy, co nas czeka.
Przepraszam.
Ten sam pośpiech,
No nie da się przejść.
ta sama presja.
Ale ten raport ma być na dzisiaj, nie po świętach.
Niektórzy nie potrafią odpuścić.
Kasijko, weźmiemy.
Daj spokój.
Inni w codziennym napięciu tracą dla siebie czułość. Bywamy rozdarci między tym, co ważne, a tym, co należy.
Ulewa do ciasta to gdzie? Druga aleja.
Mamo, a ten karp to ma być płat czy filet?
Pełni obaw tracimy z oczu małe rzeczy.
Nie teraz, skarbie.
Niektórzy wiedzą, że w domu czeka na nich tylko cisza. Tak różni,
Oj, przepraszam bardzo.
Młody człowieku!
niewidzialni dla innych, choć są tuż obok. A my robimy, co w naszej mocy,
No nie wiem, gdzie to jest. Sama mogłaś się ruszyć.
by choć trochę ułatwić wam ten czas. Dostrzegać. Pomagać.
Ale ja tylko...
Każdy się spieszył.
Po prostu robić swoje.
Mamo! Mamo!
Nie interesuje mnie to. Co pan?
Mamo!
To moje!
Mamo!
Nie teraz.
Ale mamo, śnieg! Widzisz, jest!
Może właśnie wtedy zaczynają się święta. Kiedy zauważamy innych, porzucamy spory, odnajdujemy w sobie dawne uczucia.
Proszę bardzo, mam więcej.
Potrafimy cieszyć się całą tą bieganiną.
Do widzenia, panie Marianie. Wesołych świąt!
Jesteśmy otwarci na drugiego człowieka. Kiedy przestajemy się śpieszyć.
Dobry z ciebie chłopak.
To przecież takie proste, być tu i teraz.
Dziękuję.
No już zaraz będę w domu. Kocham cię.
Może warto poszukać w sobie tej dziecięcej perspektywy, by na nowo poczuć magię świąt. Bo święta nie muszą być idealne. Wystarczy, że są prawdziwe.